Dzień dobry wszystkim, nazywam się Oleksandr Yeroshkin i dzisiaj będziemy analizować kolejną grę, w tym przypadku pomiędzy Darkiem a Tomkiem, gdzie Darek wygra swojego przeciwnika grając czarnymi pod rezygnację. Jest to gra z rundy czwartej w grupie D w sezonie trzynastym w internetowej lidze Go. Zatem przejdziemy do samej gry. Od razu możemy spojrzeć na wykres, który nam generuje K T G O. Różnica punktowa tak naprawdę. I zobaczymy, że do pięćdziesiątego ruchu nic takiego złego nie odbywało się. Zrobiliśmy nawet całkiem dobrą przewagę, jeżeli patrzeć z punktu widzenia białego, w prawie dziesięć punktów i później robimy dwa karkołomne błędy w jednym joseki i tracimy tak naprawdę całą przewagę. Mamy minus dwadzieścia pięć punktów, dalej całą grę gramy ryzykownie, nic z tego nie jest. No i w zasadzie cała gra była przegrana w jednym joseki. Stąd skupimy się dzisiaj na tym joseki w całości, co możemy tam zagrać, jakie są alternatywy. No a te dwie części, powiedzmy, same fuseki i dalej ryzykowne punkty, czy ryzykowne podejście, spróbujemy popatrzeć bardziej, powiedzmy, z przymknięciem oka, czy zobaczyć samą strategię, czy można coś tam było zmienić. Także zacznijmy od początku. Jak zobaczymy, całkiem fajne rozegranie, cztery komoku, czarny i biały wybiera ruchy A i B, które są tak naprawdę pokazują nam, że będą grać dosyć pasywnie albo przygotowują się do ataku. W tym przypadku wydaje mi się, że to dwa są dopuszczalne ruchy, nic z tego złego nie ma, to są taktyka. Idziemy dalej, czarny najpierw zajmuje jeden róg, biały podchodzi do drugiego rogu. Rozegrane są całkiem standardowe joseki. Tu można no, tak naprawdę może odrobinę poprawić, zagrać na czwartą linię. Możliwie mo zagrać tak, możemy zagrać tak. Wydaje mi się, że ten ruch jest całkiem aktywny. Często go korzystają, często go wykorzystują. W naszym przypadku wydaje mi się, że to też jest całkiem grywalny ruch. Z perspektywy tego, że on nawiązuje jakieś tam, powiedzmy, no, problemy, czy to może trudniejsze sekwencji dla naszej gry i zaczyna się być trudniej za czarnym grać. No i w naszym przypadku też. Zazwyczaj grałem coś takiego. Dalej prawdopodobnie już widzieliście na wielu swoich grach, grają tak naprawdę tu, tu i dalej tworząc tak naprawdę ścianę, w tym przypadku za białych w tym miejscu, całkiem dopasujemy się do tego joseki, co jest tu.
Ta by ściana wyglądała w taki sposób, że czarny teraz gra tu, biały oczywiście gra tu, żeby sprawdzić, co, biały co czarny zagra. Zazwyczaj czarne grają tu. Zobaczymy, tu były inne wybrane joseki, dlatego specjalnie nie pokazuję drugiego wariantu, bo zobaczymy to później. I prawdopodobnie nam by takie rozegrania całkiem, całkiem pasowało. I wydaje mi się, że możemy nawet takie wydłużenie jeszcze raz zrobić i dograć. Taka bardziej alternatywa tego, co możemy tu zagrać. W naszym przypadku wydaje mi się, że to całkiem jest grywalne. Oczywiście białe mogą zagrać tak, o, czarne mogą zagrać tak. Białe oczywiście dogrywają w ten sposób, a nie inny. I nic tu złego tak naprawdę nie ma. Możemy za czarnych, tak nie to, że możemy, a musimy zagrać tu, żeby nie było żadnych złych konsekwencji, że zabierają nam trzy kamienia, bo możemy odskoczyć tu. Też jest to całkiem grywalne. Inne podejście, nowe podejście całkiem można wykorzystać, żeby troszeczkę utrudniać lub urozmaicić grę. W tym przypadku prawdopodobnie czarny tam w przyszłości albo już od razu może zagrać tu i będzie też zadowolony z tego wyniku. Także to jest do wyboru białego, co żeż tam zagrać. Ok. Następny, jaki tak naprawdę obiecywałem, będzie rozegrane inne joseki, gdzie biały zagrał tak. I wydaje mi się, że całkiem słusznie, przez to, że za bardzo nie chcemy tak naprawdę oddać tą ścianę tu. Przez to, że czarny kamień tu jest dosyć mocny, dosyć silny i od niego będzie łatwo budować jakikolwiek duży teren. Też wydaje mi się, że słuszna decyzja zagrać jednak tak, splaścić przeciwnika i wymusić tak naprawdę go odpowiedzieć tu. W tym przypadku długo zastanawiałem się, jeśli w ogóle tu trzeba odpowiadać. Wygląda na całkiem dobry kształt za czarnego, to znaczy to. Ciężko go atakować, tym bardziej, że jak biały zacznie go atakować, to sam dostanie słabą grupę. Możliwie by w grze swojej ja by jednak zagrałem tu, ale nie wygląda to na jakiś błąd. Można też dograć tu. Wygląda to na pasywny ruch, powiedzmy. Ale okej, dobrze. Białe też wybierają troszeczkę pasywniejszy ruch, chociaż to z mojej perspektywy znowu, jak grać na tej bandzie z góry, to możliwe, że lepiej podejść tak, o, przepraszam, albo podejść tak. Wydaje mi się, że to są takie podejścia całkiem intuicyjne pod, po stronie tego, że mamy tu keimą, która jednak Powiedzmy, patrzę w tym kierunku. Tym bardziej, że otwieramy sobie jakieś tam możliwości wskoku do rogu czarnego. Także wydaje mi się, że całkiem dobra strategia by była. Lub, lub możemy, jeżeli nie na tej bandzie, spokojnie podejść do tego i też splaścić przeciwnika, tak? Albo od tej strony, albo od tej strony. I wydaje mi się, że ten narożnik jest teraz jeden z największych. Stąd ja by tu nie grałem, chociaż nie wygląda ten ruch na żaden błąd. Prosto znowu pasywniejszy, tak? No i w efekcie dlatego nam tu nic się nie drgnęło, jak możemy zauważyć na wykresie, bo czarny pasywny ruch, biały pasywny ruch jest ok. Wymiana całkiem, całkiem dobra, można tak grać. W tym przypadku ja by prawdopodobnie dograłem z punktu widzenia na to, że jeżeli gramy nie tak, a w innym miejscu, powiedzmy zagrajmy taki, który nam na nic nie wpłynie, zagrajmy tu, to zawsze mamy tu cięcie, tak? Cięcie, które no będzie troszeczkę nieprzyjemne, bo jeżeli biały zagra tak, to my zagramy tak, biały powiedzmy zagra tak i my możemy zawsze wydłużyć się i próbować to wszystko pociąć. Są nieprzyjemne rzeczy. Tym bardziej, jeżeli zagramy tak, może to odrobinę lepsza nawet odpowiedź w tym przypadku, to i tak to nam nie byłoby zbyt przyjemne, jeżeli czarny ma takie pocięcie tu. Także ja by tego nie zostawiałem i jeżeli już zagraliśmy w ten sposób, wymieniliśmy tą, zrobiliśmy tą wymianę, to znaczy A i B, no to prawdopodobnie ja by już dograłem w tym miejscu i byłem by zadowolony. Także wydaje mi się, że to był kluczowy taki punkt. No okej. Biały wybrał całkiem inną taktykę. O, powiem, że dosyć słuszną. To jeden z najlepszych ruchów. Najprościej jest tak, ale już tu jest biały kamień, także nie chcemy oddać tą ścianę, bo ona będzie w sentę. Stąd słuszna odpowiedź, bardzo dobra. Dalej bardzo takie powiedzmy nowocześniejsze joseki. I tu na razie wszystko jest ok. W tym momencie też jest wszystko ok. W ogóle takie joseki też e, zdal tak naprawdę zagrałem w swojej grze w Iglo i wyszło <laughs> też dosyć niestandardowo, gdzie można odrobinę było lepiej zagrać za każdego przeciwnika, ale w tym przypadku też widzimy to joseki i gdzie wydłużamy się tu. To, to wydłużenie samo w sobie jest dobre, tylko nie w tym momencie, tak? W tym momencie lepiej zagrać tu i to jest tak naprawdę joseki i możemy później wydłużyć się. Bo co? Bo drabinka działa za nas, jeżeli ja dobrze patrzę, wygląda na to, że działa. Stąd możemy wydłużyć się i No i, i są problemy teraz u czarnych, bo czarny co najwyżej może zagrać tak, my zawsze możemy zagrać Atari, na pewno się czarny wydłuży, później zagramy tak, na pewno czarny na pewno trzeba tu zagrać, dalej robimy Atari, gramy tu, robimy znowu wydłużenie, czarny znowu musi wydłużenie robić, bo nie chce nam tu dać połączyć się i zdobyć masakryczną ścianę. Zawsze możemy taki sprawdzian tu wrzucić. O, to jest takie sprawdzenie, że w tym momencie na pewno czarny zagra tu i w przyszłości może będziemy mieć Atari, jakieś tu, nie wiem, połączenia. W przeciwnym wypadku, jeżeli czarny tu wymienią i już będą mieć tu kamienie, to nam nikt tak czternastką nie odpowie, a zbiją i będzie o, po ptakach w efekcie. Stąd e, lepiej teraz wrzucić, e, czym później. I teraz, nie wiem, można zagrać tak, można zagrać tak, to już jak kto woli. Albo wykorzystywać od razu tą dziurę, powiedzmy zagrać... E, Czarny musi teraz odpowiedzieć. Wydaje mi się, najlepsza odpowiedź jest taka i później na przykład zagrać tak. Takie by było, wydaje mi się, jedna z dobrych kontynuacji i wydaje mi się, że całkiem byłoby słuszna w tym momencie. W naszym przypadku robimy pierwszy błąd wydłużenia. Zwyczajnie to wydłużenie nie robią od razu, przez to, że teraz czarny może podjąć inną decyzję i nie zagrać tak, jak my chcemy. To znaczy nie wrócić do tego joseki tu, tak? Chociaż to jest też dobry ruch, a, ale zagrać w tym momencie tu. Dajemy tak naprawdę wybór czarnemu, co nie zawsze jest dobre. Mój, z mojej decyzji ja by tak zagrałem, bo nawet gdyby biały zagrał tu, ja by zagrałbym tu i nawet po zbiciu zagrałbym tu i byłbym zadowolony za czarne. Całkiem to, no nie powiem, że dobrze, czy tam niedobrze wygląda. Wydaje mi się, że brzydko to wygląda, bo mamy bodajże jedno oko, musimy czekać, prawie nic nie zrobiliśmy, zabrali, oddaliśmy cały narożnik, ciężko będzie. Także w efekcie wydaje mi się, że czarny mógł odejść w tym przypadku tak, a nie cofać do tego joseki później, tak? Bo, bo tu akurat po tym cofnęliśmy do tego joseki, którą miało powstać. Z drobną, z drobną tą zmianą, ale lepiej tak nie robić. I w efekcie zamiast tego, żeby zabrać, powiedzmy tak, w tym przypadku, zabieramy, mm, próbujemy tak naprawdę zabrać podobne rzeczy, jedynie, że w innej kolejności i nie mamy tu Atari, nie mamy jakichś dodatkowych e, możliwości i stąd mogą być problemy.
W tym przypadku biały tak naprawdę znalazł genialny ruch, bo to wszystko nam przewraca, bo czarny tak naprawdę zgubił kolejność i ten ruch nam pomaga dużo, przez to, że ten kamień atakuje te trzy kamienie, dwa kamienie też są odcięte, drabinka chodzi za nas, nawet drabinki nie potrzebujemy, bo jest dwa atari po obydwu stronach. Będzie ciężko. To jest jeden z najlepszych ruchów i tu robimy znowu pierwszy błąd, który nam, nawet nam podpowiada teraz KataGo, że gramy tak, a nie inaczej, tak? Wydaje mi się, z mojego punktu widzenia, trzeba coś uruchamiać. Próbować prawdopodobnie zabrać ten jeden kamień albo, albo uruchamiać jakąś pseudodrabinkę, cokolwiek musimy tu robić. Bo to jest za słabe odejście, chociaż nie jest to żaden błąd. Jest, jak widzimy, tam trzy punkty straty, to że nic, nic w tym nie jest, ale wydaje mi się, że całkiem, całkiem może teraz biały nabrudzić. To znaczy zagrać tu, ja by zagrałbym tak. Prawdopodobnie czarny już musi zbić, no bo inaczej będzie gorzej. Biały może zagrać tak, czarny może zagrać. Wydaje mi się albo tu, albo tu. Jeżeli ten działa, to ten jest lepszy. Wygląda na działający, bo zabiera więcej punktów. I dalej możemy zrobić wymianę oczywiście, jak ktoś tam woli. I oczywiście możemy tu wrzucić, ale zawsze możemy później to zagrać i zagrać tu. Całkiem dobrze wyszliśmy za białych. Wydaje mi się, że podobnie do tego, co tu by było. Także czemu nie? Cofnęliśmy, równa gra. W tym przypadku biały zagrał tak, co nie jest aż takim błędem, tylko już mówimy przeciwniku, że chcemy ten ruch lub tam chcemy ten ruch spróbować zdobyć. Wydaje mi się, że nie jest to tak naprawdę aż taki dobry ruch, o, tylko z jednej perspektywy, że czarny zbija i ma minus jeden problem, który już nie da się wykorzystać i już nie mamy punktu cofnięcia, musimy już coś robić. W tym przypadku zagraliśmy tak, możliwe, że może trzeba było już tak grać, bo jeżeli tak, tak zagramy, później tak, wygląda na to, że możemy coś tu wykombinować całkiem nie, nieźlego. Mm, nie wiem, ja by <laughs> znowu cofnąłem by do tego przypadku. Albo może zagrałbym tak. Ten troszeczkę jest taki trudniejszy ruch, bo nie wiem, co by czarny zagrał. Powiedzmy tak, jeżeli tak, to tak. Jeżeli tu, to coś musimy Z tym problemem teraz robić. A mamy już dwa problemy, prawdopodobnie jeden z nich trzeba zamknąć. I czarny by wskakiwałby tu, no mogłoby być wszystko, posypałoby się nam troszeczkę, ale i tak wyszłoby nieźle. W tym przypadku gramy tu, też nie jest to zły ruch, całkiem fajny, bo od razu mówimy, że chcemy tą ścianę w jakimś tam punkcie i tu robimy jeden z takich dużych błędów, bo tak, to jest standardowy, bo mamy raz, dwa, trzy, cztery oddechy, tu jest trzy oddechy, mamy win po oddechach, tak, wygraliśmy. Nawet gdyby biały zagrał tu, to zawsze możemy zagrać tu. To jest takie zadanko z Tsumego i zazwyczaj, zazwyczaj ono pojawia, pojawia się gdzieś na, żeby tak nie skłamać, gdzieś pomiędzy siódmym Q a piątym i na Baduk Popie też tam pojawia się w trzecim, czwartym poziomie. Także to jest takie jedno z ładniejszych, <laughs> z ładniejszych zadań, które można wykorzystywać. Także to jest jedno z lepszych rozwiązań na uzyskanie więcej punktów. Ten ruch sam w sobie nie jest zły, ale uzyskuje mniej punktów, bo biały może zagrać coś takiego, nawet no, wrzutka nie jest aż tak potrzebna, ale może i później, oczywiście nie teraz, ale później zabrać sporo tu punktów. Także ja by tego by nie darowałem teraz. A ten ruch, który tu wrzuciliśmy, nie jest aż taki dobry z punktu widzenia tego, że daliśmy oko przeciwniku. I w wyścigu oddechu, oddechu, gdzie mamy grupę bez oka, a przeciwnik ma grupę z okiem, to może być ciężko. Także w tym przypadku, wydaje mi się, zrobiliśmy masakryczny błąd, stąd i mamy to na wykresie, że tam pięć punktów <laughs> różnicy. Ja by powiedziałem, że to jest więcej. Może ja coś nie doliczam, co doliczę K T G, ale wygląda na całkiem, całkiem dobre rozegrania teraz za białego i przewaga jest naprawdę odczuwalna, nawet wizualnie widzimy, że dużo dostaliśmy. I tu robimy jeden z tych dużych ruchów, który mówiłem wam na samym początku. Gramy tu. Gdzie trzeba grać? Tak naprawdę tu. Nie mamy innego wyjścia, musimy grać tu albo zagrać tak. Tu mamy jakieś tam rozegrania, gdzie dostajemy tak naprawdę przewagę tego, że zabieramy to wszystko. Czarny dostaje ścianę, nie będziemy to wystawiać, widać. Najwyżej spauzujcie sobie, przeanalizujcie tą sekwencję. W moim przypadku ja by chciałbym przeanalizować ten ruch, bo on robi co? Tak naprawdę zabiera ten kamień w całości, oddechu mamy więcej. Stąd jeżeli by, nie wiem, czarny by ciągnął, my możemy spokojnie zagrać tu, czarny może spokojnie <laughs> zagrać w tym momencie tu. No i trzeba przeanalizować, czy drabinka działa, tak? W naszym przypadku, jeżeli popatrzymy, to ta drabinka idzie tak naprawdę nie w naszą korzyść. Jeżeli chcecie sprawdzić, to <laughs> przeanalizujcie sami, ale wydaje mi się, że działa nie w naszą korzyść i musimy Wydłużyć się, tak? Wydłużenie robi to, że czarny może zagrać tak, czarny może zbić. My musimy zagrać teraz tu. I w naszym przypadku wszystko jest dobrze, bo nawet jak teraz biały zagra tak, my na spokojnie gramy tu. Wydaje mi się, że to byłoby idealne rozegranie za białych. Ja by tak zagrałem. Ewentualnie są inne podejścia, ale na pewno tam. Tu robimy teraz czarnemu oko, do którego nie możemy tak naprawdę podejść od razu. To jest problem. Ale to nie był aż taki, nie wiem, kluczowy błąd, tak? Tu mamy już tam sześć punktów. To jest błąd, bardzo duży. Z tego powodu, że tu jest trzy oddechy, mamy dwa oddechy i trzy oddechy. Tak naprawdę zaczyna się prawdziwy wyścig oddechu i wydaje mi się, że proste tu zagranie, tak jak, tak jak czarny zagrał, to jest całkiem logiczne rozegranie. No i koniec całej gry. Mamy teraz problem i bardzo duży. I wydaje mi się, że co by my tu nie zrobiliśmy, teraz czarny zabiera to, biały zagrał tu, tu, tu powiedzmy, no i jeszcze czarny wyszedł w center. Według mnie to jest już koniec gry. Już nie możemy z tym nic zrobić. Podeszliśmy, zrobiliśmy błąd, nabudowaliśmy praktycznie w trzy razy tyle punktów, co tam było. Mamy jeszcze problemy, nas mogą pociąć, mamy słabą grupę. Tak jeszcze biały, czarny w naszym przypadku zagrał w innym miejscu, bo zdobył center. Także to, że mamy plus dwadzieścia sześć punktów, to całkiem jest prawdziwe, plus ja bym powiedziałbym, że tu jest sporo więcej. I dalej cała gra była całkiem ryzykowna. I można mówić, tak, nikt nie odwaduje, i bo no, nic z tym nie zrobimy, ale biały nie miał wyboru. Musiał coś, cokolwiek zrobić, ma strasznie duże zaległości i przegraną grę. Stąd ten ruch jest ok, całkiem dobry, bo no, musimy podjąć to ryzyko. Tu fajnie, że zauważyliśmy, tu miałem tylko jedną uwagę, że kiedy nam robią atari na trzy kamienie, te trzy kamienie są, nie są ważne. Możemy zabrać to, te dwa kamienie. Tak na marginesie one są większe, czym, czym tak naprawdę pozostałość, tak? Możliwe trzeba przeanalizować to, to też wygląda jak na całkiem grywalna pozycja za białych. Wydaje mi się, że więcej tu jest oddechów. Nawet jak zagramy tak, nawet jak zagramy tak, więcej tu jest oddechu. Także wydaje mi się, że trzeba było tu zabrać, taka jest uwaga. Także słusznie, że czarny tu zagrał. W tym przypadku, no możliwe, że jest ok. Jedyna tak naprawdę szansa białego teraz na wygranie jest w tym miejscu. Możliwie trzeba byłoby powrzucać jakieś tam, nie wiem, takie ruchy, cokolwiek, cokolwiek, nie wiem, cokolwiek zagrać, żeby tu były jakieś punkty i później grać, nie wiem, nawet skoki. Musimy jakoś szybciej zalatać.
Ale w tym przypadku no, nie, nie damy rady. Nie, takimi prostymi ruchami teraz nie damy rady dwadzieścia siedem punktów nadgonić. Z mojej perspektywy zrobiliśmy błąd w jednym miejscu i dalej co by czarny tak naprawdę nie grał, czarnym nie trzeba stracić dużo. Tu też nie zauważyliśmy prawdopodobnie cięcia, nie zagraliśmy tu zamiast tego, żeby zagrać tu. Także całkiem fajna gra wyszła. Koniec końców i tak się biały poddał, bo za dużo stracił, już naprawdę za dużo, już nie da się tego nadrobić. Całkiem ładne rozegranie tego o, centrum. Zmogliśmy tu podzielić, jeszcze coś tu nie zauważyliśmy, ale nic się nie stało. Ale cała gra się skończyła w tym, w tym joseki i mam nadzieję, że troszeczkę Wam podczas tego review otworzyłem nowe ruchy, które można zagrać w tym joseki. Także dzięki, że oglądaliście i zapraszam do kolejnych odcinków.